Czy wy tęsknicie? Czekajcie, bo to one zawsze tak błyszczą mi tutaj w tym świetle. Czy wy tęsknicie? Tęsknoty nie mam, ale wy tak jakby macie nadzieję, że coś się tutaj zadzieje, rozwinie jeszcze. Że może jakiś kontakt, siły wam dodaje, być może ta znajomość, czy to myślenie o tej osobie, dodaje wam dużo siły, nadziei na to, że może coś fajnego do waszego życia przyjść. Wy macie raczej nadzieję, że coś się tutaj jeszcze rozkręci. Tęsknoty jakiejś przy was nie widzę. No nie wiem, ale tutaj mi się pokazują. Hmm. Czy ta osoba tęskni za wami? No i chyba tęskni. Oj, chyba tęskni. Wy się prezentujecie w bardzo dobrej energii, w bardzo dobrych kartach, ale te karty pokazują, czy ona tęskni za wami. Są relacje trójkowe. Chyba nie znacie prawdy o tej osobie. Te karty rozpoczynają się od kłamstwa, tak? Na dzień dobry te karty pokazują jakby kłamstwo i potem, nie wiem, ktoś kogoś osądza za to kłamstwo. No, natomiast wy się pokazujecie w bardzo dobrej energii, natomiast ta osoba w, w tęsknocie dużej. Jezu, nie wiem, czemu ktoś kogoś tutaj osądza? Hmm. Czy ktoś komuś zapomniał o czymś powiedzieć? Jest, wszystko zaczyna się od kłamstwa. Czemu to kłamstwo? Może ktoś komuś zapomniał powiedzieć, że ma relację lub... Hmm. No bo te karty pokazują mi, że jest relacja i że ktoś, na przykład mężczyzna, może być, dbać o tą relację, może tylko on nawet pracuje, coś takiego. Wszystko zaczyna się od kłamstwa. Może wy nie wiecie o tym, że hmm, ta osoba ma związek, w ten sposób powiem. Nie wiedzieliście o tym. Tutaj jest co? Jakaś propozycja, coś się działo, tutaj mogły nam się oczy zabłyszczeć, że coś fajnego z tego wyjdzie, no ale została ta sytuacja oceniona. Hmm. Może być taka sytuacja, że ta osoba nawet mieszka gdzieś za granicą albo gdzieś dalej. Hmm. Może odcięliście się od jakiejś osoby, kiedy